Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki nietypowy temat, jak dla kanału związanego z prepperingiem, bo nie będziemy mówili o konserwach, tylko o warzywach, czyli o czymś, co warto też zadbać, żeby mieć swojego i być niezależnym. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to zostańcie ze mną na tym filmie. Chodźcie do ogródka, coś wsadzimy. Jeżeli nie macie dużego pola, na którym możecie uprawiać ogórki, to zupełnie spokojnie można uprawiać je na działce i wtedy trzeba puścić je po takich sznurkach, żeby zajmowały mało miejsca, a dawały obfite plony. Także niekoniecznie trzeba być plantatorem. Jeżeli chcecie zadbać o własne ogóreczki, to jak najbardziej mogą pójść one na sznurkach. Przed chwilą widzieliście tutaj takie czarne materiały. One są świetne, ponieważ nie trzeba pielić i to daje nam dużo wolnego czasu, gdzie możemy zrobić zupełnie coś innego i jako preppersi przygotować się do innych spraw. Natomiast jest jeszcze jedna kwestia, część z tych czarnych materiałów wróci, część jest podarta, co drugi sezon mniej więcej trzeba wymieniać, bo więcej niż dwa sezony nie wytrzymają. W związku z czym ja się biorę do przywiezienia jakichś taczek nawozów, wywiezienia trochę tutaj zużytej gleby, ziemi i do zobaczenia, jak już to wszystko obrobię. Posadziłem już w ogródku 82 krzaczki pomidorów. Nie wiadomo, jakie ceny będą w tym roku, w związku z tym warto mieć jak najwięcej własnych pomidorków. Będą to zarówno duże pomidory, jak i pomidory koktajlowe. W tym roku jesteśmy ustawieni wyłącznie na pomidory w kolorze czerwonym, ponieważ takie kupiłem nasionka i takie zrobiłem sadzonki.
Natomiast kopałem dołki na głębokość mniej więcej szpadla, to jest prawie 30 cm. Dorzucałem jakieś takie dwa duże, dobre szpadle, może 2,5 kompostu. Potem przysypywałem to cienką warstwą ziemi, żeby bezpośrednio na kompoście nie rosła roślinka. No i w ten sposób przygotowałem już następne trzy krzaki, czyli mam w tym kawałku 85 krzaczków posadzonych. Nie wychowałem się na wsi, ani nie byłem dzieckiem ogrodnika. Po prostu po drodze się tego wszystkiego nauczyłem. Jak pojawiły się dzieci w domu, to stwierdziłem, że trzeba mieć zdrowe pomidorki, zdrowe warzywa i zaczęliśmy zakładać z Agnieszką ogródek. Natomiast zawsze moja babcia miała tutaj ogród. W innych miejscach troszeczkę był umieszczony, bo tutaj, gdzie teraz są pomidorki, był kurnik i zagroda dla kur. Natomiast w innych częściach podwórka sadziła różne rzeczy. Teraz kolej na nas, żebyśmy mieli po pierwsze w ogóle co jeść i żeby było to oczywiście zdrowsze. Takie drobne prepersowskie przygotowanie do samodzielności i niezależności. Jeżeli macie możliwość, to nawet na niedużej powierzchni można zasadzić dużą ilość krzaków różnego rodzaju warzyw. U nas dominują z reguły pomidory, a w zeszłym roku bardzo też obrodziły cukinie, w związku z tym leczo było bardzo często i nie trzeba było chodzić, kupować, zastanawiać się, czy będzie i oczywiście jakie będą ceny, bo trzeba się na tą sytuację kryzysową przygotować. Nie wiem, czy wiecie, ale za naszą północną granicą jest taki obwód, gdzie pozwolono ludziom sadzić nawet ziemniaki w tym roku. W związku z tym pytanie, co już tam się dzieje? Pytanie, co nam świat zafunduje w różnych częściach globu. Trzeba być przygotowanym. Zostańcie ze mną. Dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. I do zobaczenia następnym razem. A na sam koniec polecam Wam inne filmy związane z przygotowaniem się na czasy kryzysowe. Tu jest jeden, tu jest drugi, tutaj jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.